Cofnijmy się w czasie, siedzisz nad swoim pierwszym tekstem. Czy kojarzysz, jakie emocje spowodowały, że złapałeś za kartkę i zacząłeś pisać?
Emocje były nie do opisania, bo zawsze jak słuchałem muzyki na słuchawkach, a były takie momenty, że chodziłem cały dzień ze słuchawkami na uszach, no to była ta zajawka, że pisałem ten tekst, ale nie wiedziałem dlaczego. Po prostu takie miałem odczucie, że muszę to napisać, ale nie wierzyłem też w to, że na pewno ten tekst gdzieś kiedyś nagram, gdzieś i powstanie jakiś utwór do tego, nie? To pamiętam tą myśl. Nawet pamiętam pierwsze zdanie tego tekstu. Ale już nie będę nawijał, nie ma na to czasu. <laughs>
Czy jest taki utwór w twoim dorobku, którego nigdy nie wykonasz na żywo ze względu na emocje, jakie ze sobą niesie?
Jest. I to są dwa numery. To jest Dotyk Anioła i Urodzony 19 maja. Bo za każdym razem jak słucham tych numerów, to jest ciężko. <laughs> Osobiste kawałki, nie? Bardzo. Dla bliskich mi osób nagrane z dedykacją.
Tak jest. Najlepsza rada, jaką usłyszałeś od kolegi z branży.
Szkoda, że nie poszedłeś na kurs śpiewu. <laughs> I rada, pójdź, do dzisiaj mi to mówią. Idź na ten kurs, stary. <laughs> Póki jeszcze masz wokal.
Czy kojarzysz, na co wydałeś pierwsze zarobione na rapie pieniądze?
Na rapie?
Tak.
Takie porządne pieniądze, czy takie drobne?
No takie jakby te, które powiedzmy, że niosły już ze sobą jakiś taki, wiesz, konkretniejszy zakup. No nie mówię o jakiś tam...
To jak mówimy o konkretnej kasie, no to pojechałem sobie na wycieczkę do Holandii i do Paryża po to, żeby pozwiedzać i nakupywać mnóstwo płyt. <laughs>
Przypomnij sobie taką sytuację, kiedy pierwszy raz usłyszałeś krytykę na temat swojej twórczości, natomiast była to krytyka od osoby, na którym zdaniu naprawdę ci zależało.
Mhm. Były takie sytuacje, były i najpierw, bo ja z reguły jestem taki, że najpierw reaguję, a później dopiero myślę na... Nawet już nie chodzi o krytykę na temat mojej muzyki, ale ogólnie. I wiem, że na początku trochę się rozgniewałem, ale później przyjąłem sobie to do wiadomości i wziąłem to sobie, przyjąłem to na klatę, nie? Ale wiem, że byłem trochę wkurzony, nie? Bo to akurat było od osoby, która była wielkim autorytetem dla mnie. I uważam, że jak od takiej osoby przyjmie się krytykę, no to trzeba to przyjąć na klatę i zrobić coś, żeby mniej więcej coś zmienić może, tak? Żeby później już tej krytyki drugi raz nie dostać.
Czy kojarzysz tą pierwszą przeczytaną recenzję swojej płyty?
Tak. To była recenzja, bardzo zresztą fajna recenzja dotycząca albumu Zip Skład Chleb Powszedni. Bardzo fajna.
Czy jest taka zwrotka lub wers, którego dziś się wstydzisz?
Jest mnóstwo. Znaczy mnóstwo to nie powiedziane, że tam, nie wiem, 50, ale ze 2-3 są. Ze 2-3 zwrotki, które kurczę normalnie nie mogę przeboleć, nie? Ale już nie będę tutaj, wiesz, wnikał w to. Na pewno są.
Czy miałeś kiedykolwiek moment zwątpienia w swoją karierę muzyczną?
Miałem parokrotnie.
Ale bardziej jakby solo czy grupo?
Bardziej solo, bo grupą wiadomo, że współpracuję z mocnymi zawodnikami, więc tutaj jakby nie ma załamka, ale no były momenty, jeśli chodzi o solowe rzeczy, że dzięki bliskim mi osobom no jakoś kontynuowałem to, bo wiedziałem, że mnie jeszcze na dużo stać, nie? Ale były takie momenty.
Twoja największa muzyczna inspiracja.
Ojejku, inspiracja w sensie jako raper, którym się inspiruję, czy inspiracja ogólnie?
Muzyczna, także tutaj jakby nie mówię, że to tylko jedynie z rapu, wiesz, równie dobrze może to być.
Wiesz co, mnóstwo jest, wiesz co, no nie mogę ci powiedzieć konkretnie, bo tego jest naprawdę dużo, nie? I no musiałbym ci tutaj przewijać, byśmy tak siedzieli, nie?
Mhm.
Byśmy siedzieli, no inspiracją to wiadomo jest życie, inspiracją są bliscy mi ludzie, inspiracją są momenty dotyczące mojego życia, te gorsze i te lepsze. To wszystko mnie zmusza do tego, żeby o tym pisać, nie? No to jest normalna sprawa.
Nie, no pewnie, znaczy nie, mi wiesz, mi jakby chodziło o taki twój wzór muzyczny pod tym względem, że albo nie wiem, albo wiesz, na przykład kogoś postawa w życiu codziennym, albo kogoś twórczość po prostu, że miała na ciebie taki wpływ, że jakby do dziś jak słuchasz, to mówisz sobie...
Inspiracja to jest codzienność. Muzyczny. Bardzo, bardzo cenię sobie i do dzisiaj cenię sobie muzyka i człowieka, jakim jest właśnie Nas. Bardzo cenię sobie całą jego twórczość i jestem mega fanem Nasa i jako, nawet już nie chodzi jako rapera, bo jest bardzo zdolnym raperem, ale jako człowiek, jako biznesmen, uważam, że to jest taki mój wzór, który można naśladować, tak? Muzycznie trochę jakby zupełnie inne rzeczy robię, ale naprawdę to jest inspiracja mega.
Mhm.
<clears throat>
Czy przez lata funkcja muzyki w twoim życiu się zmieniła?
Podejście do nagrywania muzyki, funkcjonowanie. Dużo się zmieniło, dużo rzeczy jest podobnych, a dużo się zmieniło. Zupełnie jakby troszeczkę mam inne podejście teraz do nagrywania płyty. Też zupełnie inaczej to się troszeczkę odbija na moje życie prywatne. Już mam chwilę takiego zastanowienia, zanim cokolwiek zrobię, to się zastanawiam parokrotnie nad tym, nie? Kiedyś tak nie robiłem. Kiedyś podejmowałem decyzje muzyczne i później dopiero wychodziły już z tego jakieś tam błędy, wnioski i tak dalej. Ale na pewno moje życie, a muzyka teraz zupełnie inaczej to wygląda niż kiedyś na pewno. Z każdą płytą się to zmieniało na pewno. Ale czy na lepsze? To już można by było polemizować, rozmawiać nad tym.
Czy kojarzysz może jakąś taką wyjątkową sytuację, kiedy podeszła do ciebie całkowicie obca osoba na ulicy, żeby podziękować ci za muzykę?
Oj, było pełno. I do dzisiaj mam takie sytuacje.
Ale kojarzysz jakiś taki moment, który tak jakby, że naprawdę za każdym razem jak sobie, no.
No. Jeden, który utkwił mi w pamięci, fajny moment i fajny szczegół, a takich historii było wiele, to był moment, kiedy grałem chyba z WMB koncert.
16 lat temu, gdzieś na Podkarpaciu chyba to było, w jakiejś małej miejscowości i podszedł do mnie koleżka. No słabo wyglądał, był chudy strasznie, wyglądał niezdrowo bardzo. Było widać, że chłopak, już po jego twarzy chłopak po przejściach, podarował mi krzyż srebrny z Jezuskiem, gdzie z drugiej strony tylko dosyć duży był ten krzyż z prawdziwego srebra, z drugiej strony był wyrzeźbiona cała droga krzyżowa. Wszystkie te momenty, które też w kościele wiszą, te obrazki, takie te stacje wszystkie.
Stacje te wszystkie jakby.
Podarował mi ten krzyż, powiedział, że dzięki mojej muzyce zmieni swoje życie, że był strasznie uzależniony od narkotyków, od alkoholu i dzięki temu, że wiara, ja wtedy byłem zresztą strasznie wierzący, w tamtym momencie tych pierwszych solówek, co było widać w przekazie, było słychać i widać między innymi też na albumie Wrodzony Instynkt. Mam na albumie Wrodzony Instynkt właśnie ten krzyż na łańcuchu wisi.
Mhm.
I on mi podarował ten krzyż, powiedział, że strasznie jakby moje teksty zmieniły jego życie na lepsze, że od paru dni jest właśnie na detoksie i nie bierze narkotyków. No ja wtedy podziękowałem oczywiście i tak sobie myślałem, no kurde, no szczerze, no to nie daję mu szansy, no bo strasznie źle wyglądał chłopak. Ledwo, ledwo tam miał siłę na to, żeby się wysłowić, a tu ciekawostka, 9 lat po tej sytuacji spotkałem go na koncercie w Londynie, kawał chłopa, ubrany w marynareczkę, złoty sikor na łapie. Widać, że po prostu inny człowiek. Ja go na początku nie poznałem, nie? Bo mówi, stary, ale skąd ja ci znam? No nie pamiętasz, że podarowałem ci ten krzyż, to... A ja mówię, o człowieku. Rodzina, własna firma, wiesz, no także rozkręcił się, nie zmienił. Mówi, patrz, jak ci obiecałem, że zmienię swoje życie, dotrzymałem słowa, nie? Ja mówię, dobra, jest, aż normalnie powiem wam, że później to aż miał łzy w oczach, nie? Wiesz, o co chodzi. No jednak dużo żeśmy dla ludzi zrobili i to jest nieuniknione. I to jest najlepsza nagroda, jaką się dostaje. Nie liczą się złote płyty, nie liczą się wyświetlenia, opinie, tylko właśnie to, że mogliśmy wpłynąć na decyzje jakoś życiowe, nie? To jest najlepsza nagroda w życiu.
To teraz podejdziemy do tego tematu z drugiej strony.
A jeszcze druga nagroda jest uśmiech od kobiety mojej, nie? To jest druga nagroda. <laughs>
To teraz z kolei podejdziemy od tej drugiej strony. Czy kiedykolwiek spotkałeś się z takim hejtem, który ciebie naprawdę zabolał?
Cały czas się spotykam. Cały czas się spotykam do dzisiaj i to było od początku pierwszej płyty NOC. Jeszcze wtedy nie było takiego dostępu do netu jak dzisiaj. Jeszcze, no ale robiliśmy na przykład czaty na żywo już w tamtym czasie. Gdzieś tam się umawialiśmy na jakieś czaty na żywo w onet.pl chyba bodajże wtedy już było po pierwszej NOC i no to już było tam grubo, nie? <laughs> I dopiero wtedy zobaczyłem, co to jest hejt. O, ty kurde, o co chodzi?
Co to jest internet nagle?
Ja to myślałem, że wszyscy mnie pozytywnie odbierają, a tu... No wiadomo, że przeważnie to były pozytywne, no ale no zawsze się jakiś struks tam trafi i do dzisiaj z tym walczę. I nie powiem, no emocjonalnie do tego podchodzę, jestem wrażliwym gościem, na takiego nie wyglądam, <laughs> ale no czasami potrafi zaboleć hejcik. Trafi, nie? Trzeba umieć dawać sobie radę z tym, na pewno, no bo jak nie umiesz sobie dawać z tym radę, Wiadomo, że na początku jesteś wściekły, przechodzi po jakimś czasie, a jak ktoś jak nie daje sobie z tym rady, uważa, że powinien przestać w ogóle na to patrzeć, czytać, albo przestać robić to, co robi, no bo to zawsze związane z jakąś krytyką będzie. Nie zawsze się trafi ktoś, kto ci komuś się coś nie spodoba, no bo wiesz, no hejty są różne, od wyglądu poprzez muzykę i poprzez... Ale były momenty takie, że no grubo, nie? Grubo, grubo. Taki dzisiaj tak się, jak tak zwany stalking, tak? No to ja takich miałem pełno, nie?
Tak jest.
Poprzez telefony, no jedziemy cię kurde z ekipą, poprzez łażenie, na przykład miałem taką psychofankę kiedyś, która jeździła przez rok czasu na moje koncerty, tak samo ubrana, z przytulonego misia miała, tak? I czy to zima, lato, była tak samo ubrana zawsze w taką sztruksową kurteczkę, sztruksowe spodnie. Miała twarz psychopatki strasznej, no i wiesz, na początku było to śmieszne, ale później po jakimś czasie już bałem się, powiem ci szczerze, no bo przejść do mojej armii zbawienia, wiesz, jak do mnie podejdziesz, to sobie strzelę w łeb, no były już takie momenty, nie? Także no były różne <laughs> rzeczy, pisała maile i SMS-y, no ciężko, ciężko było. Także no wiesz, także tak się, no hejt jest ciężki, ale trzeba być odpornym na to, starać się.
Czy kojarzysz tą najważniejszą pochwałę, jaką usłyszałeś na temat swojej twórczości?
Ojej, wiesz co, tak jak i hejtów było mnóstwo, takich pochwał też było mnóstwo. Mniej więcej to się wyrównuje, nie? Jest równowaga, ale na pewno, ojej, poznałem dużo, dużo takich wartych, znaczy szanowanych muzyków i też producentów i jak dostanę od takiej osoby pochwałę, to wszystkie inne się już nie liczy w tym momencie, nie? To jest dla mnie pochwała taka solidna, nie? Która mobilizuje mnie do dalszego działania. A było takich parę. Dosłownie, nawet nie parę, więcej.
Mhm.
<clears throat> Dzięki temu wiem, że robię, że to, co robię, jest warte tego, żeby to dalej robić, nie? I to dla mnie jest wystarczająca pochwała.
Czy kiedykolwiek dokonałeś autocenzury?
Swoich rzeczy? Nawet nie wiem, wiesz, nie pamiętam.
Nie miałeś takiego momentu, że wiesz, chciałeś coś napisać i nagle stwierdziłeś, że nie, to już jest zbyt osobiste, albo to już jest, to już jakby za bardzo zaboli osoby.
A, chodzi ci, dobra, już wiem, dobra, bo źle skumałem. Było mnóstwo takich momentów, nie? No, możliwe też, że to dotyczyło na przykład albumu, który nagrywałem właśnie w momencie, kiedy przeznaczyłem go na, znaczy zaplanowałem właśnie album Kameleon 2. Był taki moment, że powiedziałem, że to nie jest to. Nie, to ja w ogóle chciałem zrezygnować z tej płyty, ale gdy już padł pomysł zrobienia, to chciałem dużo rzeczy pozmieniać w ogóle, albo w ogóle już nie realizować tej płyty, wiesz, ale jak usłyszał to Olsen, powiedział, stary, to jest dużo perełek, nie, bo tam dużo kawałków nie przeszło. Wiesz, to jest fajne i wtedy dopiero mi taki pomysł, mówię, a i zaproponowałem, to zróbmy razem tą płytę, ty masz swoje numer, tak jak mówiłem wcześniej, i to było w tym momencie, nie? Że chciałem się w ogóle wycofać z tego albumu, ale uratowało to właśnie to, że spotkałem Olsena, on jakieś swoje rzeczy, dopracowaliśmy ten album i tak się skończyła historia tego materiału.
Czy kojarzysz taki moment, kiedy poznałeś wagę swoich słów oraz ich wpływ na słuchacza?
Tak, był to moment, kiedy wydałem pierwszy album NOC i grałem, nawet się nie spodziewałem, że to będzie taka reakcja, nie? Że grałem pierwsze koncerty i naprawdę były takie momenty, że musiałem powtarzać niektóre koncerty, bo było tyle ludzi w środku, że druga część tych ludzi, która się nie załapała, bo z tego tematu, że za mało miejsca było w klubie, to no, musieli drugi raz przychodzić na moje koncerty. Wtedy zobaczyłem, że jednak te słowa są czegoś warte, że to już wtedy zaczynało się robić poważnie, nie? Już wiedziałem, że to już nie ma odwrotu, że już to nie są przelewki, to już nie są czasy chleba powszedniego. Że to już się zrobiło grubo, nie? Że to jest warte tego właśnie.
Rap News.